I'm in, I'm in, in the Dino Squad. On a beautiful beach not far away, I went to visit for a day. Got covered with some gooey ooze that changed my D N A. Now I try to act normal, keep my cool while other kids play after school. I turn into a prehistoric hero. I'm in, I'm in, I'm in, in the Dino Squad. I'm in, I'm in, I'm in.
Załoga Dino. W dzisiejszym odcinku Roger musi ruszyć głową i skorzystać z siły dinozaura, żeby powstrzymać potworną mutację. Potencjał wzrostu.
Nie wierzę, że ten ogromny mutant okazał się malutkim jeżem. To w Maine w ogóle są jeże?
No i jak poszło?
W moim miotaczu sieci zacina się spust. Ale spokojnie, naprawię to.
Mówiłem, że to prototyp, ale mimo to go wzięłaś?
Ha? Da, jasne. Powiedziałam, że to zrobię.
Degenerator się zapycha. Musiałem użyć zapasowego.
A z twoim co jest nie tak?
Oho, spokojnie, kapitanie. Działa idealnie, ale mm, da się go przerobić, żeby wyglądał, no nie wiem, trochę bardziej stylowo?
Nie ma sprawy. Z twoim też i z twoim też!
Wyluzuj, Roger! Właśnie wróciliśmy z misji.
Ja też jeżdżę na misję, ale czy potem siedzę i wgapiam się w jakieś seriale?
O co ci teraz chodzi? Nie oglądam żadnych seriali.
Ja Modę na sukces oglądam. No co? Grają tam całkiem fajni aktorzy.
Halo? Wciąż czekam na słowa uznania.
Zrobimy tak. Daj działający sprzęt, a przyniosę ci za to balonik.
A temu kto stanął na ogon?
Nie wiem, to było tylko trochę konstruktywnej krytyki.
Najmądrzejszemu ziomowi w szkole dajecie rady?
Tylko takie malutkie.
Nareszcie kolejny krok w procesie zwracania tego świata dinozaurom. Mimo wycinania lasów przez ludzi, znalazłem sposób na zapewnienie mojej rasie właściwej diety. Takiej jak te pnącza z okresu późnego triasu. Teraz znajdziemy jakieś niewielkie pole.
Te wielkoludy znęcały się nad moimi maleństwami. Znęcały się. Nie powinni tak maltretować delikatnego prototypu, co nie, Ramp? Ramp! I ty też? Wracaj tu! Ramp! Niedobry dino piesek! Dawaj to natychmiast! Ktoś mi pomoże?
Ja stawiam na psa.
No nie wiem. Roger wygląda na wkurzonego.
Ramp, od razu wiadomo. Ma lepszy dinochwyt.
I o tym właśnie mówiłem.
Dzięki wam.
<laughs> Mój błąd, Roger miał lepszy chwyt.
Wygląda na to, że Ramp cię pokonał.
I po co ja się tak staram? Czym ja się przejmuję? A ty dokąd?
Jadę pograć w futbol z kumplami.
Zawsze chciałem tego spróbować. Mogę jechać?
Jasne, czemu nie?
Hmm. Czy ktoś widział Rogera?
Chyba zalewał się łzami nad szalką Petriego.
System pokazuje dziwne odczyty. Sprawdźcie, co to takiego.
Gramy! <laughs> O! A!
Ja złapię! A! A! Ziemia jeden, Roger zero.
Niezły chwyt!
Wskaźniki dosłownie wariują, ale nie widzę żadnych...
A co powiesz na to?
Niemożliwe, żeby ten maluch tak działał na wskaźniki.
No super! Dzięki za taką naprawę sprzętu, Roger!
W głąb pola!
Mam to! Mam to! Hej! Ugh.
Niezły mecz, panowie. No to na razie.
Jak długo Roger będzie się wyplątywał po tym, jak go w to zawinę?
Wciąż nie wiem, jak takie małe stworzenie może dawać takie ogromne odczyty.
Patrz, o wilku mowa. Oto nasz mały kumpel. A masz! O, a, a, zabierzcie to, zabierzcie to, zabierzcie to!
<laughs> Jak odważnie popiskiwałeś.
Już go nie ma, tak? Powiedzcie, że zniknął. Przecież dinozaury nie mają pcheł, prawda?
Na pewno mają. Ogromne. Może nawet mięsożerne.
Słuchajcie, czy te pnącza były tu przedtem?
Muszę umyć włosy. Wszystko mnie teraz swędzi. Nie chcę ohydnych, mięsożernych dinopcheł.
Więc ten malutki dinozaur nam uciekł. No i wtedy znaleźliśmy to. Rośnie tak szybko, że po prostu trudno w to uwierzyć.
Plany Velociego są coraz bardziej groźne. Hodowanie roślin sprzed dwustu milionów lat może mieć tragiczne konsekwencje.
W końcu pokazałeś twarz sportowca, a nie tylko szkolnego kujona.
Lubię robić nowy sprzęt, ale cała radość znika, kiedy zaczynają się ze mnie nabijać.
Rogera ciągle nie ma?
Może po tym, jak dał nam wadliwy sprzęt, przystąpił do programu ochrony świadków.
Haruje dzień i noc, żebyście mieli dobry sprzęt, a jego pomysłowość to jedyne, co może powstrzymać Velociego.
Tak, ale kto powstrzyma moje dinopchły?
Nie jesteś czasem za bardzo przewrażliwiony? Może zachowują się tak, bo wiedzą, że mogą na tobie polegać.
I to ich usprawiedliwia?
Wciąż ani śladu Rogera.
Mam złe przeczucie, które rośnie szybciej niż te pnącza.
Co ci przeszkadzają jakieś zarośla? Ha? No dobra, chyba miałaś rację.
To była całkiem niezła pizza. Rany! Musimy jej pomóc.
Czy miejskie służby nie powinny przystrzyc tych trawników?
A, a. I już, proszę pani.
Dziękuję, młodzi panowie.
Czas na transformację!
O wiele lepiej!
Spadaj!
Tak się spuszcza łomot w trawie!
O?
Moja pierwsza wizyta w barze sałatkowym, a tu sam jestem głównym daniem.
Musimy dotrzeć do miasta. Te rośliny mogą być wszędzie.
W górę, w górę i... No i wiecie co dalej.
A! A! Wiem, że nie powinniśmy się ujawniać, ale załoga Dino!
Załoga Dino!
Wolno się tak publicznie zamieniać w dinozaury?
Powiedział młody pterodaktyl. To bez sensu. Roger, masz plan B?
Tak, ale muszę wrócić do latarni, żeby go wymyślić.
No, świetnie. Kolejne zepsute gadżety.
Nie daj się sprowokować, Rog. Zrób tylko tak, żeby było dobrze.
Załoga Dino!
Ech, ech. Tak jest! Próbuj mnie złapać, Blondillo! A ja będę się transformował!
Niesamowite. Po prostu niesamowite. Co?
Mamy jakiegoś chwastobuja, pani Moynihan?
Żadnego. Trujące środki stwarzają tylko nowe problemy. Nie omawialiśmy teorii przyczynowo-skutkowej?
To co mamy zrobić?
Stań, pomyśl i znajdź właściwe rozwiązanie. To są rośliny tropikalne.
Zwiędną, gdy będzie zimno. Czyli, że powstrzymamy je za pomocą starego, dobrego C O dwa. Rośliny uwielbiają dwutlenek węgla. Ale nie wtedy, gdy jest sprasowany w suchy lód.
Czy to jest scena, w której powstrzymujesz starszą panią przed niebezpieczną wyprawą?
Nie. Teraz grzecznie proszę najtwardszą nauczycielkę, żeby została i wymyśliła plan C, gdyby mój plan B nie wypalił. Oni liczą na mnie, a ja liczę na panią.
To nic nie daje!
Nie mów z pełnymi ustami!
Ale przecież używam telepatii.
Jedz się dalej!
Tędy!
Za mną, kochanie!
Czy ja wyglądam na potwora?
Myślisz, że ci się udało? Nażryj się, stara sałato!
Ej! Oddawaj to! Eee! Wystarczy! Koniec z uprzejmością! Załoga Dino! I o to mi właśnie chodziło. Transformujcie się i do roboty!
A, o wiele lepiej. Jaka ulga dla żołądka.
Chemia ułatwia życie.
Brawo, Roger!
Chociaż uwielbiam warzywa, to już chyba przesada.
Nie będę już więcej narzekał na twoje wynalazki. Słowo.
Porażka. Środowisko wciąż jest zbyt nieprzyjazne. No i dobrze, nie mogę wysadzać tak agresywnych pnączy, nie mając odpowiedniej liczby roślinożerców, którzy będą je zjadać.
Och, to już koniec, tak?
Nie całkiem. Czas tu poodkurzać. Stój! Nie ma za co, maleńki.
Roger, dałeś radę.
Ja? To Fiona go schłodziła.
Tak, ale nie udałoby się nam bez tego.
A to nie powstałoby, gdyby nie ty.
Teraz rozumiecie zwrot delikatna równowaga natury. Bardzo łatwo przechylić szale i sprawić, żeby teren stał się nie do zamieszkania. Trzeba utrzymać równowagę, czy to w dużym ekosystemie, czy w małej grupie.
A propos małych, Caruso, czy twój fryzjer zna się na dinopchłach?
Tak naprawdę, gdybyś miał pchły, od razu bym to wiedziała. Ale nie masz.
Serio? To dlaczego wciąż się drapie?
Moc wywiera potężny wpływ na słabe umysły.
Moc wywiera potężny wpływ na słabe umysły.
Ciebie.
Chyba nie będzie cię to gryzło.
Powiedział znikający we mgle.
Dobranoc, pani Moynihan.
Nara!
Do zobaczyska.
Pani się trzyma.
Nie musisz być bohaterem, żeby ratować Ziemię. Oszczędzaj, segreguj i nie śmieć.
Wersja polska Toya Sound Studios.